Cześć, na kanale M G S M kropka P L wita Was Adam Łukowski i dziś zastanowimy się, czy warto kupić smartfon z Biedronki. Ot na przykład taki MyPhone'a Q-Smart Plus. Nasz krótki przegląd zaczniemy oczywiście od rzutu oka na specyfikację i zestaw, z jakim otrzymamy telefon. MyPhone Q-Smart Plus no z racji swojej dość niskiej ceny oczywiście nie obsługuje L T E. Mamy tutaj obsługę sieci dwa G i trzy G w zakresach osiemset pięćdziesiąt, dziewięćset, tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset i dwieście. Smartfon waży sto siedemdziesiąt cztery gramy i ma pięć i pół calowy wyświetlacz H D. Współczynnik gęstości tego wyświetlacza to dwieście sześćdziesiąt siedem P P I. Smartfon zasila bateria o pojemności trzech tysięcy miliamperogodzin i, co bardzo ważne, akumulator można wyjąć z telefonu i samodzielnie go wymienić. Obudowa jest po prostu rozbieralna. Telefon jest tani, więc nie ma co liczyć na, y, wyśrubowaną pojemność pamięci. Pamięć operacyjna ma tu zaledwie gigabajt, natomiast pamięć wbudowana mieści osiem gigabajtów danych, czyli tak de facto około pięciu pozostaje na starcie do dyspozycji użytkownika. Na pocieszenie, y, można użyć karty microSD o pojemności tylko do trzydziestu dwóch gigabajtów, ale za to w osobnym gnieździe, bez konieczności rezygnowania z obsługi dwóch kart SIM, na co oczywiście ten smartfon nam pozwala. Sercem telefonu jest czterordzeniowy procesor MediaTek M T sześć pięć osiem zero o taktowaniu jeden przecinek trzy gigaherca, wspomagany grafiką Mali czterysta M P dwa o taktowaniu pięćset megaherców. Wszystkim tym zarządza dość świeży system Android siedem zero, co jest moim zdaniem sporą niespodzianką w tak budżetowym, w tak niskopółkowym smartfonie i co według mnie należy pochwalić w przypadku tego rodzaju telefonów. Jeśli chodzi o możliwości fotograficzne, no to cóż, jest budżetowo. pięć megapikseli z autofokusem i lampką L E D z tyłu oraz dwa megapiksele podstawowa kamerka z przodu. No nic wielkiego, ale cena też przecież jest niewielka. myPhone Q-Smart Plus jest sprzedawany w dość estetycznym pudełku z przezroczystym okienkiem, przez które widać telefon, a w zestawie znajdziemy Niewiele. Prosty przewód U S B, zasilacz sieciowy jeden amper, instrukcję, kartę gwarancyjną. No i, y, w tej chwili w zestawie oferowanym obecnie, w momencie kiedy opowiadam o tym telefonie, y, w komplecie macie też starter sieci Tu Biedronka z darmowym gigabajtem danych, oczywiście pod warunkiem utrzymywania, y, aktywnego konta. Tu nie wiem, jak długo ta promocja potrwa, także nie przywiązujcie się do tej informacji. Rzućmy okiem na telefon. Yy, Q-Smart Plus nie wyróżnia się jakoś szczególnie na tle innych niedrogich telefonów, ale trudno powiedzieć, żeby był szpetny. Nawet można uznać go za dość, dość zgrabny. Telefon oczywiście ma obudowę z tworzywa, to wiadomo, przy tej cenie trudno oczekiwać metalu. Obudowa jest utrzymana w ciemnej szarości, tu oczywiście mowa o ramce, natomiast większa część jest czarna, czyli tył i front. Ozdób nie ma zbyt wiele. Ozdobą, o ile można oczywiście tak powiedzieć, jest ewentualnie namalowane z tyłu logo modelu i producenta. No i moim zdaniem też jest niebrzydka oprawka aparatu fotograficznego, który nieco wystaje poza obrys, ale no powiedzmy, że nie razi jakoś to szczególnie w oczy i nawet powiedzmy może stać się pewnym wyróżnikiem tego telefonu. Smartfon jest tani, ale wiecie co? Ma wypukłe szkiełko, czyli to, co w tej chwili najmodniejsze. Wyświetlacz chroni wypukłe szkło dwa i pół D i to jest no, w tym segmencie chyba w tej chwili jeszcze rzadko spotykane, a zapewnia smartfonowi świeży, dość nowoczesny wygląd, modny taki. Obudowa jest generalnie dobrze spasowana. Tutaj nie zauważyłem, żeby trzeszczała, nie zauważyłem, żeby była podatna na zginanie, chociaż tylna pokrywa jest mocowana na zatrzaski biegnące wokół niej, tak niczym kapsel. Trochę ciężko schodzi, ale z drugiej strony po jej założeniu pewnie trzyma się na miejscu, nie ma luzów i tak jak powiedziałem, nie skrzypi, chociaż no, widać na niej ślady palców, podobnie jak na froncie telefonu. Oba gniazda, jakie ma myPhone Q-Smart Plus, czyli mikro U S B i mini jack, powędrowały na górną ściankę. Nie każdy to rozwiązanie lubi, ja akurat nie narzekam, mnie to nie przeszkadza, ale no, zaznaczam, ponieważ są wśród Was zapewne tacy, którym to może nie odpowiadać. Telefon ma pojedynczy głośnik umieszczony na tylnej ściance. No i tu znów głośnik gra całkiem przyzwoicie, no ale musimy uważać, żeby go nie zasłonić, czy to ręką, jak oglądamy film na ekranie, czy po prostu odkładając go na plecy, na stół. No ten dźwięk po prostu będzie stłumiony, więc powiedzmy, że ten głośnik to tak nie do końca bym pochwalił. No ale tak jak powiedziałem, gra całkiem nieźle, więc dobra, nie będziemy się pastwić. pięć i pół calowy wyświetlacz o rozdzielczości H D. No cóż, mm, no nie jest niczym wielkim, ale kurczę, też z drugiej strony nie ma na co narzekać. Przy tej cenie H D to jest całkiem nieźle.
Ramka ekranu nawet jest w miarę wąska, taka też powiedzmy zgodna z obowiązującą modą. No nie wygląda to źle, a na pewno nie wygląda to źle w odniesieniu do ceny telefonu. No ale znów muszę na coś ponarzekać, bo tutaj producent nie poskąpił na design, na modne szkiełko, ale kurczę, nie dał diody powiadomień. I nie ma tutaj też żadnego innego rozwiązania o czymś na kształt Always on Display, to nawet nie mamy co marzyć. No, to takie małe niedociągnięcie. Ponarzekałem, ponarzekałem, ale w sumie, no, obudowa jest całkiem w porządku, no i ekran też jest w porządku, ma niezłe kąty czytelności, w miarę przyzwoitą jasność. Tu oczywiście zawsze może być lepiej, ale przy tej cenie nie jest źle. No jeżeli bym na coś narzekał, no to na to, że szkiełko niestety, no dość łatwo zarysować. Oczywiście, no jeżeli będziecie używali telefonu normalnie, no to nic złego się nie stanie, ale jeśli zwykliście nosić telefon w kieszeni z drobniakami czy z kluczami, no to cóż, przygotujcie się na to, że ten ekran porysuje się dość szybko. Tanie telefony zazwyczaj nie są mistrzami fotografii i myPhone Q-Smart Plus no tutaj nie burzy murów. No nie jest mistrzem fotografii, ale znów zestawiając jakość zdjęć z ceną telefonu, nie trzeba chyba zbyt mocno narzekać. Fotki wykonywane w dzień są w zasadzie poprawne, chociaż aparat ma lekką tendencję do przejaskrawiania jaśniejszych partii kadru, na przykład podświetlonych przez słońce chmur. No tutaj może trochę pomóc H D R, ale no trochę jednak te zdjęcia mogłyby mieć lepiej zachowany balans barw. Mimo to czasem udaje się zrobić naprawdę fajne zdjęcie i no jakościowo powiedzmy nawet, yy, nawet yy, spokojnie pasujące do nieco droższych smartfonów. Generalnie aparat, no cóż, pięć megapikseli z opcją interpolacji do ośmiu, z której raczej nie polecam korzystać, podobnie jak z cyfrowego zoomu. No aparat powiedzmy, że jest w miarę przyzwoity i znów odnosząc do ceny nie ma go sensu krytykować. Trochę gorzej jest z przednią kamerą, no bo tu dwa mega, no nie jest to telefon do selfie. Oczywiście awaryjnie lepszy taki aparat niż żaden, ale nie liczcie na cuda. Yy, filmy, filmy z kolei całkiem znośne. Oczywiście mówimy o filmach z tylnego aparatu, bo te z przedniego są nagrywane V G A i są zwyczajnie słabe. Natomiast te kręcone tylnym aparatem no, są nawet jak na cenę telefonu powiedziałbym, że przynajmniej dobre. Oczywiście przykładowe filmy nagrane Q-Smartem Plus znajdziecie na tym kanale. Natomiast y, gdybyście chcieli obejrzeć zdjęcia wykonywane przez oba aparaty tego smartfona, znajdziecie je na karcie katalogowej na stronie M G S M kropka P L, podobnie zresztą jak pełną specyfikację tego urządzenia.
Jak dotąd z tym telefonem jest wszystko w porządku, pomimo niskiej ceny. A jak wygląda jego wydajność? No cóż, nie oszukujmy się. Czterodzeniowy MediaTek plus gigabajt RAMu, no tutaj rewelacji nie będzie. Na tym telefonie raczej nie pogracie, a na pewno nie pogracie z przyjemnością wymagające gry, ale te prostsze powiedzmy, że dadzą się odpalić. Wygląda to słabo, szczególnie jak spojrzymy na wyniki w benchmarkach, ale powiem Wam szczerze, mnie trochę zaskoczyło, że ten telefon w ogóle mimo wszystko działa. I to nie działa tak całkiem źle. Nie był w stanie, nie była w stanie go zakrztusić aplikacja Facebooka. No tak, pewnie nie był demonem prędkości, ale Facebook działał, a ta aplikacja akurat słynie ze swojej zasobożerności. Tutaj dawała się obsługiwać. Dało się skorzystać z wielu innych takich, powiedziałbym, czysto użytkowych aplikacji, jak choćby z iTaxi, czy z Google Maps, czy z Total Commandera, z kilku innych aplikacji, których na co dzień używam. Oczywiście nie mówię tutaj o zabawie, o multimediach, tylko o takich czysto praktycznych apkach do codziennego wykorzystywania. No i tak właściwie powinienem teraz ponarzekać, że telefon słaby i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, on kosztuje trzysta trzydzieści trzy złote. No, czego wy, moi drodzy, oczekujecie od tak taniego smartfonu? Ja się dziwię, że on w ogóle działa i jestem tym zaskoczony. A jestem zaskoczony dodatkowo, że on jeszcze nawet w miarę sprawnie działa. Nie miałem ochoty rzucić nim o ziemię. Oczywiście przesiadka z mojego flagowca, powiedzmy, że no nie była zbyt rewelacyjnym doświadczeniem, ale z drugiej strony, gdybym wydał na taki telefon trzysta złotych z groszami, no nie byłbym zawiedziony. Działa, no powiedzmy, że niezbyt szybko, ale zupełnie y, sprawnie na to, by nie zirytować użytkownika jakimiś tam przywieszkami, spowolnieniami i tak dalej. Oczywiście pamiętając, by nie stawiać przed nim jakichś wygórowanych y, żądań, wygórowanych zadań. Tak jak powiedziałem, no nie jest to telefon dla graczy. Jeżeli jesteście graczami, no to nie kupujcie telefonu za trzysta złotych, ani tego, ani żadnego innego. No tutaj myślę, że nawet za sześćset złotych nie znajdziecie telefonu, który by was zadowolił. Więc pamiętajmy, no jest to telefon do pewnych określonych zastosowań, nazwijmy to podstawowych, budżetowych. I tego się trzymajmy. I w tej roli nasz myPhone spisze się całkiem dzielnie. W tej jego dość sprawnej, jak na te parametry i na tą cenę pracy, z pewnością ma spory udział dość świeży system operacyjny, który, jak wiemy, no, w pewnym stopniu na pewno został przystosowany do wspierania tych mniej wysilonych smartfonów. Mamy tutaj też dodatkową opcję, która nazywa się DuraSpeed. Jest to taki dodatek Zaszyty w systemie, który pozwala ubijać, wyłączać aplikacje pracujące w tle i ograniczyć ilość tych działających w tle aplikacji do tych naprawdę niezbędnych. Tu oczywiście mamy wpływ, które, które aplikacje mają być chronione, których telefon nie będzie zabijał, a pozostałe po prostu, kiedy przestaniemy z nich używać, po pewnym czasie zostaną zamknięte, co no, z pewnością przyspieszy działanie telefonu, a jak wiadomo, no tutaj pamięci nie ma w nadmiarze, więc smartfon sam z siebie musi sobie jakoś poradzić. Na wydajność telefonu, mając oczywiście na uwadze jego cenę, narzekał nie będę. Natomiast no pamięć, pamięć wbudowana jest chyba takim zdecydowanie większym problemem, jaki tu napotkamy. Mamy osiem giga, czyli na starcie nieco ponad pięć. Mało, a na karcie dołożymy najwyżej trzydzieści dwa, więc też bez rewelacji. Choć z drugiej strony, kiedy tak się zastanowię trochę głębiej, to ten telefon jest przeznaczony dla mniej wymagających nabywców, takich, którzy instalują mniej aplikacji, przechowują w telefonie mniej multimediów, robią, wydaje mi się, przynajmniej tak mi się wydaje, mniej zdjęć, więc może im ta pamięć wystarczy. No, dla mnie jest za mało, ale to nie znaczy, że dla każdego tak będzie. Niemniej zwróćcie na to uwagę, wybierając swój przyszły smartfon. Nie wspomniałem jeszcze o interfejsie, ale w zasadzie tu trudno wiele powiedzieć, bo mamy tu prawie surowy interfejs, taki jakim jest Android siedem zero, bez dodatkowych nakładek, udziwnień, modyfikacji. No, jedyna zmiana, którą tu zauważyłem, to jest wspomniane już DuraSpeed. Jest też dołożona aplikacja MiraVision, dzięki której możecie dostosować i sposób wyświetlania obrazu, balans barw do waszych upodobań, ale to w zasadzie wszystkie modyfikacje, które znajdziecie w systemie. Reszta jest po prostu typowa, standardowa i zasobnik aplikacji, i linia powiadomień, i panel skrótów. Wszystko wygląda tak, jak się przyzwyczailiśmy. Tutaj żadnych udziwnień, jak powiedziałem, nie ma. No ale znów jest coś, co muszę skrytykować. I nie chcę tego robić, ale niestety przy każdym iPhone'ie jak na razie trzeba. Chodzi o preinstalowane fabrycznie aplikacje. myPhone dokłada ich całkiem sporo, w dodatku wybór tych aplikacji jest, moim zdaniem, proszę wybaczyć, ale marny, by nie powiedzieć tego dosadniej. Są to aplikacje mało praktyczne, mało przydatne, mało użyteczne. Oczywiście może poza nawigacją NaviExpert, która rzeczywiście jest świetna, tylko niestety tutaj mamy wersję demo, a potem musimy sobie już za to zapłacić. No ja bym wolał, żeby była pełna nawigacja i żadnych innych aplikacji, to by było zdecydowanie przyjaźniejszym ruchem w kierunku użytkownika. Tak to na starcie, kiedy kupimy telefon, musimy te zbędne aplikacje poodinstalowywać, niektóre można, resztę możemy co najwyżej wyłączyć. No a kiedy tej pamięci mamy, tak jak wspomniałem, mało, no to jest to najzwyczajniej słabe.
No ale żeby nie było, że tak krytykuję i jeżdżę po tym iPhone'ie, no to dodam, że na pokładzie telefonu mamy jeszcze radio F M i to z możliwością nagrywania. No i wszystkie typowe składniki w rodzaju kalkulatora, kalendarza, klienta e-mail, ale o, ciekawostka, nie ma fabrycznie instalowanego dyktafonu. Trzeba pobrać sobie aplikację, wtedy oczywiście dyktafon działa, ale jego nieobecność podczas gdy mamy masę innych zbędnych aplikacji jest co najmniej dziwna, by nie powiedzieć wprost słaba. Nie skrytykuję natomiast Q-Smarta w roli narzędzia komunikacji. Spisuje się po prostu dobrze. W słuchawce mamy przyzwoitą jakość dźwięku, nieźle działa też głośnik zewnętrzny, oczy-, oczywiście o ile go nie zasłonimy. Nie ma problemów z utrzymaniem stabilnego połączenia, nie ma problemów przy współpracy z akcesoriami Bluetooth, przy łączności z routerem. No, nie ma N F C, ale przy tej cenie żartujecie, no trudno, żeby było. Podobnie jak L T E, no to są takie braki, powiedzmy, na które można ponarzekać, ale nie w telefonie za trzysta złotych i to będę stanowczo podkreślał. No można jeszcze powiedzmy marudzić, że Wi-Fi działa tylko w paśmie dwa i cztery giga, no ale znów cena no nie bierze się z kosmosu, a powiedzmy, że te pewne braki Q-Smart nadrabia tym, że obsługuje dwie karty SIM, robi to w prosty sposób, co prawda w trybie dual standby, ale obsługa jest bardzo łatwa, yy, typowa, taka jak w większości dual SIMów. No i najważniejsze, slot nie jest hybrydowy, możemy włożyć do tego telefonu dwie karty SIM, jedną nano, drugą mikro i oprócz tego jeszcze pamięć microSD, co zdarza się, przyznacie, coraz rzadziej. Producenci pokochali hybrydowe sloty, a użytkownicy, no cóż, nie wiem jak wy, ale ja akurat nie przepadam. Mogę również pochwalić akumulator Q-Smarta Plus. Jest całkiem spory, trzy tysiące miliamperogodzin i w praktyce zapewni telefonowi bez problemu działanie przez cały dzień, w zasadzie bez względu na sposób, w jaki będziecie z niego korzystać. Nawet jeżeli będziecie wykorzystywać ten telefon intensywnie, oczywiście o ile w ogóle to będzie możliwe, bateria wytrzyma do końca dnia. Oszczędniejsi użytkownicy, a wydaje mi się, że do takich jest ten telefon adresowany, bez problemu wyciągną z baterii dwa, nawet może i trzy dni działania. Udawało mi się. Także jest to możliwe, chociaż z reguły już pod koniec trzeciego dnia miałem ostrzegawczy komunikat. Niemniej da radę i w odniesieniu do ceny ta bateria jest jak najbardziej ok.
Cóż, jak widzicie, nie jest to rewelacyjny sprzęt, ale nie taki ma być. Ma być przede wszystkim niedrogi i w swojej cenie zaoferować w miarę rozsądne możliwości. I taki oferuje. I gdyby był droższy, no to pewnie bym ponarzekał, pewnie bym wam go nie polecał. Ale przy takiej cenie, w jakiej znajdziecie go w Biedronce, Słuchajcie, no cudów nie ma. Spokojnie możecie kupić taki telefon. Jest niedrogi, nie oferuje wiele, ale też nie kosztuje wiele. I tego się trzymajmy. No i jeżeli oczekujecie, bym wam powiedział, czy kupić, czy nie kupić. Hmm, powiem tak, jeżeli stać was na droższy, mocniejszy smartfon, to kupcie ten droższy i mocniejszy smartfon. Ale jeżeli nie chcecie wydać na telefon zbyt wiele, to ten jest zupełnie ok. Nie będziecie rozczarowani, nie będziecie zawiedzeni i nie będziecie mieli ochoty rzucać nim o ziemię. Oczywiście pod warunkiem, że będziecie pamiętać, iż nie jest to flagowiec. To by było na tyle. Żegnam się z wami, dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!